Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na następnym odcinku z serii Stara Polska Gospodarka z Bratem. E, nie wiem, który to już jest odcinek, pogubiłem się totalnie, ale jak widzicie, nie mamy już bizona na gospodarstwie, ponieważ został on sprzedany za sześćdziesiąt tysięcy nowemu sąsiadowi, który nie wiem, czy się pokaże w dzisiejszym odcinku, może się pokaże, może nie. Mm, z nowości na gospodarstwie to jeszcze są dwa pola. E, może przebiegniemy, póki nie ma jeszcze przedstawiciela z pełną maszyną. E, są te dwa pola, pszenica oraz tutaj zasiany. Ten las jeszcze kawałek do nas, jak widzicie, już stoi e, ciągnik New Holland z rębakiem. Przyjechała firma, która rąbać, e, rębać. Ej, jak to się mówi? Robić na wiórę po prostu, o. E, młody ode mnie tak samo pług czwórkę, ponieważ trójka już była za mała do jego maszyny. Postanowił ode mnie ją odkupić. Nawoz, jak widzicie, nieruszone. Deutz właśnie stoi z rozsiewaczem. Eee, dobra, to co, czekamy. Przedstawiciela może dojedzie za niedługo, bo mamy pole sorga do koszenia. Widać tam buta. Widać. Dobra, coś tam widać. O, to pole. Także czekamy. Może uda mu się tutaj wykręcić, bo to jest dość, dość duży sprzęt, nie ukrywam. Za dość sporą kasę, której jeszcze na razie nie mam, zbieram to prawdopodobnie po zimie dopiero zostanie zakupione na terze. Gdzie header to bizona też będę musiał sprzedać do kukurydzy. Jak widzicie, kupiłem potrzebnie, ponieważ bizon poszedł na sprzedaż. E, siewy już zaczęte tutaj za to miejsce.
Kurwa ło.
A ty kurwa co?
Nie ma no. Twoja zrobili.
Pani kurwa. Ty! Gdzie ty żeś kurwa pojechał?
Pytam. No tu był adres, tu, a tu pole.
Nie tutaj.
No rok temu było zamawiane.
Tuti, tuti, za mną.
No rok temu, a... No nie ma tu nikogo.
Tuti za mną. Kurwa, to do mnie miał przyjechać.
No tu był adres podany.
Ale zmieniłem adres.
No to się kurwa gada, nie?
Gdzie ci miałem mówić?
No przez telefon, mailem, nie.
Niezmieniony głos jak coś. <laughs> No.
No wiem. <laughs>
<laughs> Dobra, diwa.
Ale co? Ja swoim głosem gadam. Panie.
Diwaj, dawaj. <laughs> Kręci się pan tu? Jak widzicie, oczywiście przyjechał Fędzik na testy nowego gospodarstwo. Być może okaże się, Ale lokomotywa jest wielka, jak on wykręcić się nawet nie umie. Chociaż po jego ostatnich wyczynach młodego z belkami, jak słup zajebał aż masę i się przekrzywił, to nie wiem. Tutti. To wiesz co pan? Może pan tutaj nie wjeżdżaj, bo nie wyjedziemy. <laughs> Tak coś czuję. Jedziemy od razu na pole?
Dobra. Można, można.
Czekaj, ja muszę w sumie biec. No, dobra, to diwy. Ja sobie.
Czeka pan, bo bieg mi wyskoczył. Jak to teraz się włączyło?
Przedstawiciela nie wie.
O!
Bo kurwa, przyjechał mnie. Tam dobrze, akurat masz wycięte, bo już wcześniej kawałek wyciąłem. Oj, dawaj. Ty, to każdy ma buraki, kurwa? W tym sezonie? Ale sąsiad nowy ma buraki, ty.
<laughs>
Ropa będzie miała co robić.
Jak tu panie skoszone?
Tu dawaj, dalej, kurwa, nie widzisz? Tu stoi sprzęt dopiero. Tak jak było wysłane na Discordzie, to widzicie. <laughs> Mała zapowiedź odcineczka.
Jasno tu panu powiem.
No ale własną. Tylko czekaj, bo jest problem, jak się...
O panie, komuś się wjebałem na pole.
To moje. To w sumie tu się rozkładaj, dobra. Nie wiem, czy przejedziesz koło tych krzaków. Przejedziesz. Jakbyś się rozłożył, to by było G. A jeszcze, jeszcze. Dobra. O! Automatycznie zaraz? Automatycznie, ty.
Panie, paliwa nie ma.
Jak paliwa nie ma.
No nie ma. Rezerwa.
Ale... Co ty żeś tam zrobił?
Rezerwa.
Czekaj, może kanister mam gdzieś na gospie. Jak nie.
No wejdź pan sam sprawdź.
Kurczę, ty. <laughs> Przyjechali bez paliwa. Ty.
Bo to kombajn nie jest nowy, tylko na testy. On jeździ po Polsce całej.
Wiesz co zrób. Bo ja nie mam jak zrobić tego.
Dobra. A, dobra, mam kanister, spokojnie. Dobra, chodź pan.
Lepiej, że do czegoś nie ma takiego jak mod. O!
Wyjdź pan, bo pana przyjadę.
Nie przejedziesz pan. Ale header ładny.
A to jest najmniej, najmniejszy header jak coś. Nie, nie było.
O pięć i pół.
Pięć i pół. Pan taki chciał, to ma pan.
Ej, ej.
O, wałek z kieszeni wyciągnięty. Witaj pan tu, witaj. Dobra, trochę mniej kieszenia pan ma. Ihaj, ihaj.
Ustawiam, panie. Komputer musi się ustawić. Proszę, ustawione. Niech pan kosi. Pan.
Dzięki wielkie. Nawigację to to ma?
Ma, ma.
Ustawiona?
Nie, trzeba skrali-, skalibro-, skalibrować.
Dobra, ja tu jestem od nawigacji mistrz. Ładnie sypie. Panie, a środek też czego zarąbany?
A, a nie wiem. A panie tak szybko kosi, bo to mały header, bo może mieć siedem i pół jak coś.
Siedem i pół?
No, może mieć siedem i pół.
Bożeż ty.
I dlatego ma taką przemoc.
Jasny czort.
Przemoc, <laughs> chciałem powiedzieć.
Mocno. Kurwa.
Przerob. Ja pierdolę.
<laughs> Przemoc. Ty jesteś przemoc.
Przegość mi mówi, chodziło.
Czegoś.
No.
O przemoc. Przemoc w rodzinie chyba masz.
Ja pier... O kurwa.
<laughs> Nie wierzę. Bożeż jasny czort.
Co on pierdolnął?
Jak tu się nie wykręca teraz.
Spierdoli, rozpierdoli.
Nie bój żaby. Ciekawe, czy młody jest dzisiaj na gospodarstwie. Choć tam nie widziałem, cicho, pusto. Nawet tanki nie stuka. Panie, co to tak się buja? Już go zwiało. Pewnie po flaszkę poszedł od. Ty, ale sporą pojemność ma. Pisałem, to by miał już pół zbiornika. Nie więcej. Yy... Chcę zapytać. Ile? Mam w ogóle strzał do niego. E, panie!
Co jest?
Ile za niego?
Za kogo?
Za Fenda.
Z tym headerem, bo to jest mały, dwieście dwadzieścia. I z wózkiem, nie?
Bożeż.
Ale promocja jest teraz dziesięć procent to rabatu.
To sto dziewięćdziesiąt osiem wychodzi.
No tak. Opłaca się.
To bym zamówił, tylko w indywidualnym tym, to wiadomo, trochę tutaj trzeba poczekać.
No tam już by pan sam się... No to, no to dwieście wtedy, to by dopiero by miał pan na wiosnę, nie?
To na spokojnie, to tam podjadę którego dnia do firmy, a teraz lecę, bo czasu brak.
A pan na ile go wziął?
Co na ile?
Na kukurydzę jeszcze, nie?
Tak, tak, tak.
No to ja jadę, bo zaraz kolega podjedzie.
Widzę. No dobra, to miłego tam. Flaszkę sobie wziąłeś?
Do widzenia. A. Tam papiery są pod siedzeniem jak coś.
Dobra, może nie zapomnę. A jak będzie po-, a jak mnie policja złapie?
Dobra, do widzenia.
Pewnie kradziony znów. Nie okazał, bo jak jedna maszyna. Później przyjdzie, przyjdzie jedno do drugiego i znów mnie złapią i na komendę. Pola idealnie. To jest największy. Sześciometrowy. Nie wiem, no to jest zbiornik chyba. Sypie i sypie. Jak widzicie, powoli powrót na YouTube'a. O, fajnie pipka nie ma. sto pięćdziesiąt procent pewnie. Powrót na YouTube'a z dobrym przytupem.
Krzychu.
No. Co ten kręci? Co jak co?
Kur...
Co w silosach nasypane. Może tylko jednak sypał. Jęczmień. Daj jęczmień. Który też będzie odkrył. Bo dwa pola kukurydzy. Jedno olbrzymie, można powiedzieć. Można powiedzieć dwa i pół razy większe jak to. Będzie miał cofanie. Kurwa, ty dalej w tą spację napierdalasz?
Zostaw już tą spację, co ona ci zrobiła. O, patrz, sąsiad Baber jedzie. Co on tam kmini? Ty, kurwa, e! Majster!
Co jest?
To nie teraz do orki.
A kiedy?
Kurwa, komornik rozrzucę. Chyba że chcesz wsiąść do Deutscha i porozrzucać.
To na chuj twoja Halina dzwoni do mnie, że orać trzeba.
Nie wiem.
To.
Testowałeś już pług?
No właśnie przyjechałem.
No to jak chcesz, to wejdź mojego Deutscha i porozrzucaj tutaj obornika. Trochę już.
Ja idę do nowego sąsiada, bo zaprosi mnie na flaszkę.
Dobra. Powiedzmy to pedał. Yy, P-word. Gdzie tam fajny. Kosisz i kosisz i nie masz pełnego zbioru. To jest to. Wsypywanie co chwilę, nawracanie i nie widać, że to pole upływa. No nawet go nie widziałem, jak odjechał. <laughs> Ale dopiero. Co mogę sypać? W H L-kę to rozwali jak syp. Raz porządnie. Co ci mi zaj zajumał?
Nic, to H L-ku, kurwa, mnie rozjebało.
<laughs> No ja ci mówię.
Słychać mnie na Sywi?
Słychać.
O.
Tylko nawet nie wiem, na którym kanale jesteśmy.
<laughs> Na dziewiątce, kurwa.
To tu było ustawione.
Może... O, kosi nowy.
Kosi? To kosi.
Kosi. Pszenicę chyba, ta.
Pan?
On od Henka kupił gospę?
Co ty gadasz?
No pa. U Henka ma wszystko.
Skurwysyn ręczny mi zaciągnął.
Kto?
Kurwa, przedstawiciel. Ja mu gaz opór, a on nie jedzie. Patrzę ręczny zaś.
Witam sąsiada! O, rura coś nie chce mu się otworzyć.
Powiedz mu, że to wajcho.
Nie, jak coś niegadatliwy jest, nie gada nic.
Pewnie zrąbał. C B.
Albo nie słyszy mnie, bo kurwa tak mu buczy ten bizon. Rozjebany, olej ciekł mu. A ty mówiłeś mu, że olej cieknie z niego?
Nie?
No to dobrze. Ej, witam pana, halo.
No to mogę.
Halo. Kurwa, głuchy. <laughs> Wsiadł i pojechał, kurwa, nic się nie odezwał nawet.
Co? No. Dobry sąsiad. To macie w dupie.
Szesnastkę ma.
Maskę ma? Kurwa. Kogo on ją kupił?
Zamknięta. O, wysiadł.
Kogo on ją kupił?
Idzie, idzie do mnie, idzie do mnie.
O kurwa. Ty! Pił mu tam co on ma i uciekaj.
Jo.
Witam.
No witam.
E, co tam u pana?
Git.
A jak pan, ko, czemu pan od Henka kupił mojego znajomego gospę? Mądre to pan? Mądre?
No mądre.
Jak mądre? Jak pan zaraz wypije, to z gumaków pan wyskoczy.
Żem ja to nie wyjebał.
Ej, zważenia słowa, bo cię przeciągnę zaraz. Za tym, za tym Ursusem. Co ty myślisz, że co, Ursusa masz sobie jesteś najlepszy na wiosce? Kurwa, dawaj mi go.
Nie.
Dawaj pod Deutscha go.
Otwieraj.
Kurwa.
Nie no, trzymaj tam ja, bo go kurwa rozpierdolę.
Jak ciebie fajwemy? Do Ursus jest mógł psi. Panie, chyba panu gry się porąbały.
Ej, bo on mi do John Deere'a wsiadł, zapomniałem go kurwa zgasić. Ej, wysiadaj.
To bizona ma mu zajął.
No, zostaw mi bizona.
Kurwa, jakiś idiota się trafił następny. Ci powiem. On na trójce kosi. On dziesięć na godzinę zapier tym bizonem. dziesięć. Gubi.
Aż żeby on się tam nie rozleciał.
Ty mu nie powiedziałeś, że olej cieknie, nie?
Co? To cieknie?
Chłopie. Trzeba cicho się mówić, bo on ma twojego tego bizona, a on tam jest na kanale dziewiątce, żeby nie pierdolnął zaraz coś.
Ale tam nie ma C B, wymontowałem.
Ma.
No wiesz. Jedynie co tam jest, to radio z malucha.
Dobre i to.
Który i tak nie ma anteny, więc nic nie odbiera.
Dobra, do roboty trzeba się wziąć.
I sypnie mi tego sorga. Pól ma
Ilu?
trzech ton. Ale ono jest tanie, pewnie na młyn je zawiozę i mąkę z tego zrobię.
No.
Po co? Jak nie przyjmie. Ponoć lepsze z tego mąka jak ze pszenicy. Tak samo ty możesz mu rzepak ten, prze, wiesz, wywieźć. Na olej ci przerobi.
Komu?
Majstrowi. On wszystko robi. Ty, bo my tu pitu, pitu, a już mam dwadzieścia minut odcinka.
Wszystko robi na pewno?
Wszystko robi.
To się zapytam, czy loda. Eee, kolację mi zrobi.
Białą? Mleczną? Jaką?
Januszka moja, ja.
<laughs> Ja się ja wiem. Nie wierzę.
Co?
Nic. Człowieku.
Radio sobie nowe kupiłem do John Deere'a, no to co, nie no mogę posłuchać już?
Ej, a co u mnie w radio leci? O! To jest dobre leci. Ej, majster. Odnajdujesz się w nowych kombajn w kombajnach?
P D W, P D W.
Jak tu odpiąć header?
Ta, a co? No musisz najpierw wałek, potem kable, przewód raczej. No a potem taki przycisk masz tam na kierownicy. Na tym, na tym joysticku. Opuszczasz go, wyskakuje z tych kurwa, tych, tych takich zwanych i... Tylko równo ustaw na wózku, nie?
Łęku wypierdolić. Bo wiesz co on ma. To się automatycznie ustawia.
A, no to widzisz.
Ty, ale z taką prędkością to ja mogę jeździć. Chłopie, Bizon dwadzieścia na godzinę to trzydzieści trzy.
Tej ogólnie nie laguje mi teraz.
Dobra, jadę dalej. Ja będę na gospie.
Dobra. A jesteś na gospie?
Kocham, hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz?
W momencie na...
Co? Jestem za tobą.
Jesteś...
dziesięć pingu, pozdrawiam.
Potrzeba pewnie podstawić case'a z przyczepą.
Na drugim peronie sami te odjedzie.
Na pole. Pszeniczka jeszcze pojadę. Coś stąd. Dobra, ja nie patrzę. <laughs> Się przepierdolił przez róg.
Na co?
Ej, żeby sąsiad teraz Bizonem nie jechał, no bo się...
Chłopie. Chłopie, ja mam pięćdziesiąt, czterdzieści arów tych buraków.
Trochę go wejdzie. Ja to kopać. A Neptunem nie będę kopał tego. Ty, patrz, sąsiad jedzie przez gówno.
O, chyba się wkurwi na mnie.
Nie gówno, tylko gówno. Poczekaj, jedzie do ciebie. Trzy przejazdy tutaj na tym. Nic więcej nie chcieć. O, tak ja się nie dziwię. Nie, te sąsiady hachmynty są.
Te, kurwa, co on robi na mojej gospie? Co tam sąsiad?
Chcesz pszenicy kupić?
Ile tam masz?
osiem ton prawie.
Po ile?
No nie wiem. pięćset za sztukę, za tonę.
O, to się opłaca, ja kupię.
pięćset? Dobra.
Ja kupię, ja kupię.
Ja kupuję już.
Dobra.
A.
Ja ci dam tysiaka. Ja ci dam ci tysiaka.
Dobra, dziewięćset ci daję. Czyli dziewięćset razy osiem.
Dobra. Policz. Masz y, siedemdziesiąt dwa.
sześć koło gdzieś by. siedem.
siedem tysięcy dwieście.
No.
siedem tysięcy dwieście.
Dobra, masz. I panie, chodź tutaj. Cofaj tu wysyp. Do tej budki.
Ach, man.
Tylko czekaj, bo nie potrafię tym cofnąć, muszę się nawrócić.
No dobra. <laughs> No dobra.
<laughs>
Kurwa, rolnik jebany. Chyba w farminga za dużo grał. <laughs>
Kurwa, ale dojść przysiad i to nieźle jak ten walił. Pszenica. Kurwa, pszenica po siedemset dwadzieścia pięć.
Dobrze. <laughs> Dobrze.
Ty kurwa, cię wyciągnę z tego John Deere'a. Chodź tu kurwa, Mendo.
<laughs> Wypierdalaj, zamknięty jestem.
Ale jest jeden plus.
Ale chop w chuja zrobiłem.
A ja cię.
No ale tam ile? trzysta, ale będziesz musiał czekać.
No to co, ale mąki więcej dostajesz.
Witam.
Siema.
Co tam? W chuja go zrobiłeś, co? Z- zarobiłeś na tym.
Panie F P G, że urodzony to.
Z prętem to ty chodziłeś, kurwa.
Czekaj, zaraz po Pudziana zadzwonię, się to wniesie.
Dobra, szuraj tam łopatę, bo lecieć nie chcę.
Szuru, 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 szuru,
Ale szybciej tam, kur.
szuru, szuru.
Dobra, poszło.
Dawaj mnie. szesnaście, czternaście.
<laughs> A jak? Dobra, to co, ja będę kończył ten odcinek. dwadzieścia siedem minut wyjdzie. Także co, zapraszam na następny odcinek oraz na kanał do Kryspina. Elo!
Na łazię.